Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Władziu, a to jest prezentacja, zapowiedź nowej aktualizacji osiem cztery, która za jakiś czas pojawi się na serwerach europejskich. Tymczasem mamy dostęp jedynie do serwera testowego, pierwszego serwera testowego. Podejrzewam, że może być ich więcej. Zaraz się sami przekonacie, dlaczego tak podejrzewam. No ale szybciutko przejdźmy do rzeczy, co nas czeka w nadchodzącym patchu. Z tych najważniejszych dla mnie zmian to jest nowa gałąź brytyjskich niszczycieli czołgów. Tutaj już wam pokażę, jak ta gałąź wygląda. To jest ta tutaj jedyna zbadana. I kończy się na czołgu F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Ciekawy swoją drogą niszczyciel. I zaraz wam, od razu wam powiem, żeby jeżeli ktoś z was ma Churchilla szóstotierowego, warto go zostawić, ponieważ z tego Churchilla będzie można przejść na niszczyciele czołgów bez potrzeby rozpoczynania całej ścieżki od nowa. Tak więc jeżeli, jeżeli zainteresują was te niszczyciele, to jednak warto sobie go zostawić. Kolejna zmiana, a ra-, a raczej dodatek, jest to radziecki szóstotierowy niszczyciel, niszczyciel czołgów, czołg premium, nazywa się S U sto Y. Już wam pokażę, jak on wygląda. Swoją drogą ciekawa maszyna. Bardziej przypomina mi K W niż S U. No i pewnie nie tylko mi. I też ma bardzo ciekawe parametry. No ale zaraz wam, zaraz wam o tym opowiem. I ostatnia taka ważniejsza jak dla mnie zmiana, są to, został wprowadzony lifting map. Cztery, kolejne cztery mapy: Step, Zatoka Rybacka, Ensk i Dębina. Te cztery mapy będą wyglądać w następnym patchu troszeczkę inaczej. No ale co do statystyk naszego czołgu premiumowego, kosztuje trzy tysiące sto pięćdziesiąt bodajże, a może się mylę. Nie, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złota. Teraz tak kosztuje na serwerze europejskim, może kosztować troszeczkę inaczej, no ale to dowiemy się tego z czasem. No ale co do samych statystyk.
Jak widać, czołg, mimo że będzie dość dużym czołgiem, raczej mobilnością nie grzeszy. Powiedzmy, że ta mobilność jest jego taka w miarę jeszcze. Pancerz jednak dość słaby, ale dokładniejsze opisy właśnie tych parametrów znajdziecie w moich przyszłych filmikach. Oczywiście postaram się jak najszybciej zaprezentować wam tego, tego su, już chciałem powiedzieć kawulca. No i co do, co do działa. Działo ma, powiedzmy, że bardzo interesujące, jak nie zajebiste. Mimo że to jest szóstotierowy niszczyciel, ma największe uderzenie ze wszystkich czołgów premium, nawet wliczając te ósmotierowe, czterysta czterdzieści średnie obrażenia, sto dziewięćdziesiąt sześć penetracji. Co tutaj więcej chcieć? No może przeładowanie by chciałoby się mieć lepsze, ale no jednak takie uderzenie na tym tierze skutkuje właśnie dość niskim przeładowaniem. Celność, czas celowania nie są najgorsze, więc no to będzie na pewno interesujący czołg premium. Mimo że jest tylko szóstotierowy, myślę, że sporo osób będzie miała chęć go kupić, bo jest to jednak dość tani niszczyciel, a dzięki takiemu damage'u można troszeczkę tej kasy naciupać. Przejdźmy teraz do tych brytyjskich czołgów. Pokażę Wam ostatnie cztery tiery, nie ma sensu, sensu wszystkich pokazywać. No to zaczniemy od siódmego tieru, jakim jest A T siedem. Tak on się prezentuje. Jak widać, ma kilka działek, niestety one nie działają. Działa tylko jedno, to na skraju pojazdu największe. Ciekawe swoją drogą zamontowane jest to działo, ponieważ przy dobrym ustawieniu pojazdu możemy mieć, no powiedzmy, bardzo dużą, dużą przewagę nad naszym przeciwnikiem, który będzie zmuszony strzelać albo na pogąskach, nie zadając damage'u, albo w nasadę działa, rykoszetując. Więc sami widzicie, że ta jednak budowa tego pojazdu, mimo że jest taka dość niecodzienna, jak na warunki WOTA, no to może się całkiem dobrze spisywać. Kolejnym pojazdem jest czołg A T piętnaście, który jest bardzo podobny do czołgu A T piętnaście A, czyli tego właśnie czołgu, czołgu premium, którego już opisywałem dla Was. Wygląda, no powiedzmy, bardzo, bardzo podobnie. Pancerz ma te, także podobny, no ale zobaczmy, jak to wygląda po statystykach. Oczywiście mobilność, prędkość, niestety tutaj dość, dość słabiutko to wychodzi, dwadzieścia kilometrów na godzinę jedynie. To jest naprawdę bardzo mało. Mobilność, stosunek masy pojazdu do mocy silnika niestety też jest bardzo przeciętny.
Też szybkością obracania się pojazd nie nadrabia zbytnio, aczkolwiek też nie ma tragedii jak na tak ciężki pojazd. Przy, przy takim pancerzu jednak, no powiedzmy, że to, to właśnie ta jego mobilność ujdzie, bo jednak pancerz będzie miał dobry i będzie trzeba się troszeczkę tam natrudzić, żeby, żeby go przebić. E, oczywiście, jak widać, H P też ma całkiem sporo. Nie wspomniałem o tym, że ten siódmotierowy niszczyciel też ma całkiem sporo H P, tysiąc dwieście pięćdziesiąt. E, no ale wróćmy do tego ósmotierowego. E, działo ma w zasadzie e, bardzo podobne jak na siódmym tierze. Oczywiście na siódmym tierze nie pokazałem wam tego działa. E, co robię teraz? To jest działo z siódmego tieru, to jest działo z ósmego tieru. Jak widać, są one bardzo podobne. Na ósmym tierze jedynie zyskujemy e, ciupkę celności, która i tak na siódmym tierze jest znakomita. zero trzydzieści jeden, naprawdę snajperska celność. E, szybki, szybkie skupienie celownika e, w obu przypadkach. E, no i na ósmym tierze jest jednak e, troszeczkę lepsze przeładowanie. E, te pociski skakują, no można powiedzieć, znacznie szybciej. E, penetracja, damage, e, powiedzmy sobie szczerze, penetracja jest dobra, ale damage już troszeczkę gorzej. E, no ale całe przeładowanie tych pocisków to bardzo nadrabia sprawę, bo tych pocisków możemy troszeczkę więcej wystrzelać niż normalnie. No i dzięki, dzięki temu ten damage sobie troszeczkę nadrobić. Co do dziewiątego tieru, jakim jest Tortoise, też bardzo ciekawy niszczyciel, który już ma troszeczkę więcej damage'u, bardzo podobnie do innych dziewiątotierowych niszczycieli. No i też ma dość duży pancerz, nawet z boku, z przodu, te pancerze są w zasadzie takie same. Z, z przodu oczywiście jest znacznie ciężej go przebić, dość pochyły pancerz, jednak robi naprawdę sporo przy takim, przy takiej grubości tego pancerza. Prędkość oczywiście ta sama, dwadzieścia kilometrów na godzinę, mobilność dość, dość słaba, czołg waży dość sporo, ma dość słaby silnik przy tym, przy tej jego wadze, przez co właśnie jest mało mobilny. Działo troszeczkę lepsze, dwieście sześćdziesiąt dziewięć średniej penetracji, czterysta średnich zniszczeń, oczywiście celność snajperska zero trzydzieści jeden, jeden przecinek siedem czas celowania.
E, przeładowanie osiem pocisków, osiem, osiem i pół w zasadzie, więc sami widzicie, że to jest naprawdę sporo. Te pociski tak na oko ładują się około sześciu sekund. Tak by to mniej więcej wychodziło. Więc czterysta damage'u za sześć sekund, no myślę, że jest naprawdę idealnie. No ale przejdźmy teraz do ostatniego czołgu, jakim jest F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. sto osiemdziesiąt trzy to jest oczywiście kaliber działa, które naprawdę potrafi dużo zrobić. Mobilność. Mobilność tego pojazdu na pewno już jest znacznie większa. Potrafi się rozpędzić do trzydziestu czterech kilometrów na godzinę, więc jak już będziemy jeździć tymi poprzednikami, no to na pewno zdążymy się przyzwyczaić do tej wolnej prędkości, a tutaj znowu zyskamy znacznie większą prędkość. Znacznie, może dla Was to nie będzie znacznie, dla mnie to jest znacznie, bo prędkość z dwudziestu na trzydzieści cztery to jest naprawdę sporo, bo to jest prawie drugie tyle. Mobilność. Też mobilność wzrośnie. Waga jest nieco mniejsza, a znowu silnik już dwieście koni mocniejszy, więc to przełożenie mocy silnika na masę jednak jest znacznie lepsze. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt H P, całkiem sporo, aczkolwiek jeżeli będziemy walczyć z drugim takim samym pojazdem, no to wtedy dowiemy się, że tego H P mamy strasznie mało. Pancerz. Tutaj trzeba zwrócić uwagę, że ten pojazd ma już wieżę. Wieża z przodu ma taki sam pancerz jak na korpusie, dwieście pięćdziesiąt sześć milimetrów, co na pewno daje dość sporo ochrony, aczkolwiek oczywiście nie jest to pojazd nieprzebijalny. Dolna płyta znakomicie przyjmuje pociski, więc trzeba będzie na to uważać. Z wieżą się jeszcze rozprawię i za jakiś czas się dowiecie, jak ten pojazd wygląda tak bardziej od środka już podczas jazdy. Aha, jeszcze działo. Działo. Jak zobaczyłem statystyki tego działa, troszeczkę się przeraziłem. Nie wiedziałem, czy się, czy się śmiać, czy płakać. Już wam mówię dlaczego, jak to wygląda. Dwa pociski na minutę, no ale to można uzasadnić spokojnie naszym damage'em, który w przypadku pocisków przeciwpancernych daje nam tysiąc sto pięćdziesiąt średnich obrażeń, więc no jeszcze więcej od niemieckiego niszczyciela, który jednak poprzednio miał sporo obrażeń, a ten ma jednak jeszcze więcej. trzysta dziesięć średniej penetracji przy pociskach przeciwpancernych. Też jest to naprawdę sporo i dość ciężko będzie czegoś nie przebić.
Nawet, nawet będzie można podjąć takie bardziej ryzykowne strzały. Myślę, że z dużym powodzeniem się zakończą. I to, co mnie zainteresowało także, ponieważ ja lubię na ostatnich, na finalnych tierach jeździć z pociskami za złoto, a raczej za kredyty, bo jest taka możliwość w końcu. W końcu jak już to jest, jak to jest dziesiąty tier, no to można sobie na to pozwolić. No i te pociski wyglądają w ten sposób, że są to pociski burzące, więc penetracji mają troszeczkę mniej, ale mimo wszystko ta penetracja i tak pozwala przebić każdy jeden czołg. Może już nie strzelając tak powiedzmy na pałę, a raczej przymierzyć w jakiś lepszy, słabszy punkt i wtedy jak już przebijemy taki pojazd, zadajemy tysiąc siedemset pięćdziesiąt średnich zniszczeń. To są zniszczenia, powiedzmy sobie, takie wręcz artyleryjskie. Tyle, że artyleria często nas raczej nie przebija, a ten pojazd, no powiedzmy, że przebijanie z tą penetracją raczej nie będzie jakimś problemem większym, więc w zasadzie to działo można powiedzieć, że jest lepsze od artyleryjskiego i tutaj zaczyna się ten troszeczkę ból dla naszych przeciwników, bądź dla nas, jeżeli my będziemy walczyć przeciwko takiemu pojazdowi. Tak więc w przypadku przebicia naszego pancerza przeciwnik zada nam tysiąc siedemset pięćdziesiąt średnich zniszczeń. Jeżeli jedziemy ósmym tierem, to w zasadzie spadniemy na hita. Bądź jeżeli będziemy mieli farta, może uda nam się tam ocalić ze sto H P. Celność niestety zero przecinek cztery, troszeczkę słaba, no ale tutaj nie ma co się dziwić, jednak to jest duży kaliber, mocne działo, jak już nas trafi, no to w zasadzie mamy troszeczkę już powalczone w tej bitwie, więc no nie można w takim dziale zamontować wszystkiego, bo jakby już miały jeszcze lepszą celność, to już w ogóle by była apokalipsa na mapie. trzy przecinek cztery czasu celowania. Tutaj też nie ma co się dziwić, jednak działo jest jednak duże, zadaje dużo obrażeń, więc i tak warto poczekać, aż się ten celownik skupi. No jeszcze doda-, dodając tą celność, to jednak już naprawdę warto poczekać. Tak mniej więcej prezentują się te czołgi. Naprawdę to działo właśnie dziesiątotierowego niszczyciela zaszokowało mnie troszeczkę i rozegrałem dosłownie kilka bitw, no niestety średnich z mojej strony, lecz widziałem to, co ten, co ten pojazd może w meczu wyczyniać.
No i właśnie takie, jak już człowiek widzi po jednym strzale tysiąc sześćset obrażeń, no to powiedzmy, że miska się cieszy. Co tutaj dużo mówić. Bardziej bym chciał posłuchać, co wy macie do powiedzenia na ten temat, na temat tych pojazdów. I szczerze mówiąc, najbardziej oczekuję opinii na temat właśnie tego dziesiątotirowego niszczyciela, który jest jednak dość, dość niecodzienny, że tak to ujmę. Co do jeszcze wieży, bo o tym nie, nie wspomniałem. Wieża obraca się, ma wychył dziewięćdziesiąt stopni, więc nie obraca się w koło. Mamy jedynie jakąś tam część wychyłu. Jest to głównie spowodowane tym, że normalnie jakby ta fizyka była w stanie wywrócić pojazd, no to przy obróceniu właśnie działa na bok, pojazd cały mógłby się wywrócić. Choć oczywiście jest to niemożliwe, no ale tak wygląda to lepiej, jednak jest bardziej realistycznie to zachowane. Tak więc ja zapraszam do komentowania tego, co przed chwilą usłyszeliście, bądź jeżeli graliście już na serwerze testowym, wyraźcie swoją opinię na temat tych czołgów. Oczywiście link do tematu z serwerem testowym, w którym znajdziecie także możliwość pobierania właśnie tego serwera, podam w opisie filmu, także zobaczcie na ten opis, pobierzcie sobie serwer, jeżeli macie na przykład zamiar w przyszłości jakiś czołg premium wytestować, to jest właśnie dobra okazja, żeby sobie przetestować taki czołg, bo jednak mamy na start dwadzieścia tysięcy złota, więc można sobie spokojnie przetestować nawet z dwa bądź trzy. A tymczasem do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!